Cześć, w dzisiejszym odcinku testujemy telefon zwany pożądaniem, czyli H T C Desire S. Najnowszy model serii Desire, czyli właśnie model S, to tak naprawdę pierwsze rewelacyjne wrażenie, dlatego że kiedy bierzemy telefon do ręki, wrzucają się w oczy materiały, z jakich on jest wykonany. I to jest obudowa typu Unibody, czyli taka, która jest wykonana z jednego kawałka aluminium, metal naprawdę świetnej jakości. Są dwa elementy z plastiku, jeden chroniący antenę, mm, urządzenia, a drugi, który chroni klapkę baterii, klapkę karty SIM. Ale to też są bardzo dobre plastiki, takie, które się nie rysują, bo to są plastiki gumowane. Na froncie z kolei szkło hartowane typu Gorilla, czyli to najbardziej odporne na zarysowania i dzięki kompaktowym rozmiarom telefon świetnie leży w dłoni. Jeśli zaś chodzi o wyświetlacz, mamy do czynienia z ekranem w rozmiarze trzy i siedem dziesiątych cala w rozdzielczości czterysta osiemdziesiąt na osiemset, czyli dokładnie jest to taki samych rozmiarów wyświetlacz jak ten, który był w pierwszym modelu H T C Desire. Na pewno na plus fakt, że jest wykonany w technologii Super L C D. To nie jest ciągle Super AMOLED ani AMOLED, czyli nie ma pełnej, głębokiej, prawdziwej czerni, ani rewelacyjnych kątów widzenia, ani fantastycznego odwzorowania barw. Natomiast na pewno jest to najlepszy ekran Super L C D, jaki ja widziałem kiedykolwiek w telefonach, dlatego że on po prostu wygląda lepiej, ma lepsze kąty widzenia, żywsze barwy niż te ekrany Super L C D, które ja widziałem wcześniej, na przykład w poprawionej wersji H T C Desire, czyli takiej, która nie miała AMOLEDa. I rzeczywiście tutaj na plus na pewno fakt, że rewelacyjny jest też panel dotykowy tego ekranu, naprawdę interpretuje komendy bajecznie, nie można wymagać niczego więcej w telefonach, y, dotykowych. Za pracę urządzenia odpowiada procesor taktowany zegarem jeden gigaherc, wsparty dodatkowo bardzo wydajną kartą graficzną, układem graficznym. Jest też siedemset sześćdziesiąt osiem megabajtów pamięci RAM i to sprawia, że telefon nigdy nie zwalnia, nigdy się nie zawiesza, nie ma tutaj żadnego lagowania, nie ma tutaj żadnych spowolnień i z całą pewnością jest to jeden z najszybszych telefonów, jakie są dostępne na rynku. Na pewno również tutaj ma wiele do czynienia fakt, że urządzenie pracuje na Androidzie w wersji dwa trzy, czyli najnowszej w chwili obecnej nietabletowej wersji tego systemu, dodatkowo wspartej świetną nakładką systemową H T C Sense w wersji dwa jeden. Podstawą interfejsu tego telefonu jest siedem pulpitów, siedem ekranów głównych, na których możemy umieszczać skróty do ważnych funkcji w telefonie, skróty do kontaktów, do folderów, do plików i również widgety, czyli mini aplikacje, które w fajny, graficzny, bardzo ładny, estetyczny sposób odnoszą się do jakichś funkcji, które są głębiej zakopane w telefonie, albo do multimediów. Również tutaj można sobie tworzyć skróty dzięki tym widgetom. Na pochwałę na pewno zasługuje fakt, że każdy z widgetów H T C Sense można umieszczać w kilku opcjach, czyli w różnych rozmiarach, również w różnych typach wyświetleń. One mają w zależności od rozmiaru zupełnie inne funkcje albo trochę inne funkcje. To jest na pewno pozytyw i tych widgetów jest naprawdę mnóstwo w chwili obecnej. Takim najbardziej flagowym jest pogodynka, czyli po prostu prognoza pogody łącznie z efektami pogody, które są wyświetlane na ekranie. W tej wersji H T C Sense są również małe zmiany w stosunku do wersji poprzednich. Jest na przykład zmieniony pasek powiadomień, na którym możemy zobaczyć ostatnio otwierane przez nas aplikacje, ale również mamy możliwość wyłączania lub włączania funkcji komunikacyjnych telefonów, takich jak Bluetooth czy Wi-Fi. Jeśli zaś chodzi o multimedia, standardowe multimedia, które można odnaleźć teraz już w każdym telefonie, takie jak aparat fotograficzny, Tutaj trzeba zwrócić uwagę na fakt, że zdjęcia robione przy pomocy H T C Desire S nie są zachwycające. To są dobre zdjęcia, ale ciągle im brakuje sporo do najlepszej konkurencji w segmencie telefonów fotograficznych. Brakuje również trochę interfejsowi, dlatego że nie ma na przykład możliwości wykonania zdjęć w trybie makro, po prostu trybu fotografowania nie ma. Jeżeli chodzi zaś o nagrywanie wideo, tutaj pochwała, dlatego że mam do czynienia z nagrywaniem w jakości siedemset dwadzieścia p, czyli H D, przy trzydziestu klatkach na sekundę i to są, to jest dobra jakość. Oczywiście filmy wychodzą naprawdę fajnej jakości, ze świetnymi szczegółami, z dobrym odwzorowaniem barw i kolorów. Po prostu przyjemne są dla oka. Na pewno jeżeli chodzi o multimedia, warto zwrócić uwag-, również uwagę na odtwarzacz muzyki i w tym telefonie mamy do czynienia z odtwarzaczem muzyki, ona, który naprawdę wygląda rewelacyjnie. Ma oczywiście płynne przewijanie okładek, ma dodatkową możliwość podbijania dźwięku przy pomocy equalizera i dodatkowych funkcji, które sprzyjają właśnie świetne, świetnej jakości dźwięku. I rzeczywiście, jeżeli ktoś szuka telefonu do odtwarzania muzyki, to na pewno Desire S może się nadać. Urządzenie radzi sobie również z odtwarzaniem D V X-ów i również z odtwarzaniem D V X-ów w jakości siedemset dwadzieścia p, czyli również w, w jakości H D. Odtwarza również niektóre pliki M K V, ale niestety nie jest to tak dobry playback jak na przykład w Samsungu Wave czy w Galaxy S, gdzie odtwarzane są niemal wszystkie formaty. Tutaj czasami zdarza się tak, że jeżeli wrzucimy jakiś plik, brakuje na przykład dźwięku, czyli po prostu niedostateczne jest wyposażenie kodeków, czy niedostateczna ilość kodeków, które są zainstalowane do urządzenia i on po prostu nie ze wszystkimi formatami sobie radzi. Nie brakuje również popularnych funkcjonalności z innych modeli z serii Desire, jak na przykład Fastboot, czyli chodzi o super szybkie uruchamianie telefonu. Wystarczy przycisnąć klawisz zasilania i dosłownie po dwóch sekundach telefon jest gotowy do pracy. Drugą funkcjonalnością będzie aplikacja, która się nazywa Locations i ona polega na tym, że możemy do urządzenia wgrać mapy jakiegoś kraju i po prostu korzystać bez połączenia z internetem z opcji wytyczenia tras. To powiedzmy, jest to coś takiego jak nawigacja, natomiast brakuje nawigacji głosowej. Ona ciągle jest dostępna bezpłatnie tylko w smartfonach na Symbianie od Nokii. Kolejną pozytywną cechą jest również aplikacja, czy możliwość synchronizowania telefonu przez stronę, przez desktopową aplikację H T C sense kropka com, czyli po prostu przez stronę internetową i dzięki temu możemy zachowywać, robić kopie danych, które znajdują się w telefonie. Możemy również odnaleźć telefon na mapie, jeżeli nam się zgubi, albo na przykład uruchomić zdalnie dzwonek w telefonie po to, żeby go znaleźć, kiedy zapodzieje nam się gdzieś pod na przykład kanapą czy pod szafą. Wydajność telefonu tak naprawdę widać wtedy, kiedy uruchomimy również przeglądarkę internetową, dlatego że ona działa wyjątkowo szybko, wyjątkowo gładko i rzeczywiście bez zająknięcia. Jeżeli chodzi o pinch to zoom, czyli uszczypnięcie, mm, aby przyzoomować, przybliżyć sobie stronę, to oczywiście ono działa rewelacyjnie, bardzo szybko, bardzo płynnie. Natomiast ciekawą cechą jest to, że w telefonie, mm, da się również odtwarzać treści Flash w jakości siedemset dwadzieścia p na stronach internetowych. I to jest chyba pierwszy telefon, który ja trzymam w ręku, który coś takiego potrafi. Drugą sprawą jest również rzecz, że jeżeli chodzi o obsługę Flasha, ona tutaj działa tak dobrze, że również można korzystać z tych online'owych gier, które są wykonane we Flashu i one tutaj działają również bez zająknięcia, bardzo szybko, bardzo sprawnie. Także przeglądarka w H T C Desire S jest jedną z najszybszych, jakie ja widziałem kiedykolwiek.
Podsumowując, H T C Desire S to tak naprawdę ewolucja, ewolucja i jeszcze raz ewolucja, czyli urządzenie jest tak naprawdę rozwinięciem poprzednich modeli z serii Desire, trochę poprawionym, trochę bardziej wygładzonym, trochę bardziej dopracowanym i rzeczywiście mam do czynienia z bardzo udanym smartfonem, który ma rewelacyjny design, świetne multimedia i świetną jakość wykonania i przede wszystkim rewelacyjną, naprawdę rewelacyjną nakładkę systemową, która bije wszystko inne, co jest od konkurencji dostępne na Androida. Dzięki temu ja mogę Wam H T C Desire S gorąco polecić. To na pewno nie jest smartfon, który będzie się równał z nowoczesnymi, topowymi smartfonami, które będą miały dwurdzeniowe procesory, ale w chwili obecnej jest to na pewno jeden z najlepszych smartfonów, jakie są dostępne na rynku. Wiecie już, co ja sądzę o nowym H T C Desire S. Również Wy możecie wysłać S M S a i ocenić ten telefon. Zachęcam Was, bo rzeczywiście do wygrania są fajne gadżety. Wystarczy wysłać S M S a odpowiedniej treści na numer siedem jeden zero sześć osiem. Pamiętajcie o tym, że do zgarnięcia jest ciągle topowy Samsung Galaxy S. Także warto powalczyć. Zapraszam Was również na naszego Facebooka na, i na naszą stronę internetową. Jeżeli macie jakieś pytania, chcielibyście się dowiedzieć, czy coś warto kupić, czy czegoś nie warto kupować, czy coś jest lepsze, czy coś jest gorsze, napiszcie, chętnie Wam doradzę. Trzymajcie się, do następnego odcinka.